Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym roku i od razu zaczynam od bardzo ważnej dla mnie i myślę też dla Was informacji. Otóż dzisiaj, pierwszego stycznia, to jest ten dzień, w którym oficjalnie rusza moja aplikacja treningowa Człowieku rusz się. Ale zanim Was do niej zaproszę i zanim ją pobierzecie ze sklepu Play czy z App Store, kilka ważnych informacji, jak ona w ogóle działa. Przede wszystkim, żeby skorzystać z aplikacji, trzeba najpierw założyć konto i konto zakładamy w linku, który jest umieszczony w opisie i, i teraz w momencie, gdy tam wejdziecie, założycie konto, podepniecie metodę płatności, to wtedy będzie można pobrać aplikację, zalogować się tymi danymi i rozpocząć trening. A co Was czeka w aplikacji? Przede wszystkim jest to inna formuła działania, bo nie trzeba tam kupić konkretnego programu treningowego, tylko w jednej opłacie macie dostęp absolutnie do wszystkiego. Do tej pory no, było tak, że jeśli ktoś chciał trenować na przykład na kołach gimnastycznych, to kupował konkretny program, albo mobilne ciało, to kupował mobilne ciało, a teraz w jednej opłacie macie wszystko. A no, działa to troszeczkę jak taki Netflix, ale będzie znacznie zdrowiej i po prostu będzie Wam to wszystko służyć. W tym momencie jest tam aż osiemnaście różnego rodzaju programów treningowych. Jest trening w domu, bez sprzętu, trzy poziomy trudności, jest kalistenika, trzy poziomy trudności, jest też trening hybrydowy, czyli takie połączenie ciężarów i kalisteniki. Dodatkowo nauczycie się z aplikacją podciągać na drążku, totalnie od zera do dziesięciu czy piętnastu podciągnięć. Nauczycie się pompek, nauczycie się szpagatu, nauczycie się stania na rękach, wzmocnicie nogi pod, przed sezonem narciarskim, więc tych programów jest bardzo dużo. Jest tam też rozrusznik poranny, w zasadzie wszystkie dotychczasowe odcinki oraz te odcinki, które niebawem pojawią się na drugim kanale, więc no jest tam masa treści, a Wy macie dostęp do wszystkiego, w zasadzie możecie korzystać nawet z kilku programów równocześnie, one się dodają do Waszego kalendarza, który jest wbudowany w aplikację i po prostu wykonujecie to, co jest do zrobienia. Więc wydaje mi się, że jest to genialna opcja dla wszystkich osób, które nie odkładają na później, tylko które naprawdę i w sposób świadomy chcą pracować nad swoją wszechstronną formą fizyczną. Jest to trochę inna formuła niż do tej pory, więc pewnie będą osoby, które nie będą do końca przekonane, dlatego w aplikacji jest pięciodniowy okres próbny, więc gdy założycie konto, podepniecie metodę płatności, to tak naprawdę pieniądze z konta zejdą Wam dopiero po pięciu dniach. Więc jeśli w tym czasie stwierdzicie, że to jednak nie jest dla Was, to będzie można się po prostu wycofać. Chociaż myślę, że bardzo się Wam spodoba. A na koniec najważniejsze, bo aplikacja jest w pełni działająca, w pełni funkcjonalna i no, można po prostu kupić dostęp i działać, co nie oznacza, że jest to jej finalna wersja. Tak naprawdę przez cały najbliższy rok będę stale udoskonalał tą aplikację, będę ją rozwijał, aby działała jeszcze lepiej, żeby była jeszcze bardziej funkcjonalna i będę chciał to robić wspólnie z Wami. Więc te osoby, które mi zaufają, które do niej dołączą, będą miały wpływ także na jej rozwój. W aplikacji jest wbudowany komunikator, wystarczy mi napisać, co Wam się podoba, co byście chcieli ewentualnie zmienić, a ja wszystko biorę pod uwagę.
I całe serducho w tym roku włożę, żeby tą aplikację rozwinąć i żeby dzięki niej dać Wam możliwość osiągania wszechstronnej formy fizycznej. Nie tylko wyglądu, ale przede wszystkim sprawności, zdrowia i dobrego samopoczucia. Więc zapraszam Was serdecznie, żeby wziąć w tym udział, żeby mi w tym wszystkim pomóc i myślę, że, że wyjdzie z tego coś naprawdę fajnego. A no i oczywiście od pierwszego do dziesiątego stycznia mamy promocję, minus dwadzieścia pięć procent, więc jeśli się decydować, to teraz, no nie ma lepszego momentu niż początek nowego roku. Zapraszam. Te osoby, które są zdecydowane, no to wystarczy kliknąć w ten link, który jest w opisie i tam po pierwsze jest jeszcze dużo informacji, jak to działa w praktyce i wszystko jest dokładnie opisane, a po drugie możecie kliknąć, założyć konto i tak dalej, i tak dalej. A jeśli jeszcze chcecie więcej informacji, chcecie zobaczyć, jak to wygląda od środka, to teraz taki krótki film reklamowy, który Wam to dokładnie pokaże. Widzimy się w aplikacji. Do zobaczenia.
Aplikacja Człowieku Rusz się to narzędzie, które pozwoli Ci być w wszechstronnej formie fizycznej. Z tą apką zadbasz nie tylko o wygląd, ale także o zdrowie, sprawność i dobre samopoczucie. Za złoty pięćdziesiąt dziennie masz dostęp do wszystkich programów, jakie są w aplikacji. Bez względu na to, jaki jest Twój cel oraz aktualny poziom sprawności, w aplikacji znajdziesz coś dla siebie. Wchodzisz na człowieku rusz się kropka p l ukośnik aplikacja, wybierasz okres dostępu do apki, po kliknięciu w przycisk przeniesiesz się na stronę dewelopera aplikacji. Tam zobaczysz listę aktualnie dostępnych programów. Kliknij w dowolny z nich. Następnie kliknij w przycisk Sign Up, wpisz swoje imię, nazwisko i swojego maila, wybierz okres abonamentu, jaki Cię interesuje i kliknij w przycisk Sign Up and Pay. Wtedy pojawi się okienko do wpisania danych Twojej karty i gotowe. Pamiętaj, że apka ma swój okres próbny, więc zero ryzyka, serio. Po chwili możesz pobrać aplikację, zalogować się i uzupełnić podstawowe dane. Aby jeszcze dokładniej śledzić postępy, możesz apkę Człowieku Rusz się połączyć z aplikacją Zdrowie w telefonie oraz aplikacją Lose It do liczenia kalorii i planowania diety. Dalej przyszła pora na wybór programu. Tych jest tutaj naprawdę sporo, a z czasem pojawi się jeszcze więcej. Do wyboru masz treningi bez sprzętu, z drobnym sprzętem, a także takie, które wykonasz na siłowni. Treningi dla sylwetki, zdrowia, kondycji i sprawności. Poza tym czekają także mini programy, które pozwolą opanować konkretny element. Szpagat, stanie na rękach, podciąganie, pięćdziesiąt pompek w jednej serii i wiele więcej. Wystarczy, że wybierzesz właściwy program, a Twój kalendarz automatycznie zostanie zaktualizowany o nowe treningi. Możesz trenować na kilku programach naraz, jeśli tylko chcesz. Potem wchodzisz w konkretny dzień, patrzysz, co jest do zrobienia i działasz. Po każdym treningu możesz zanotować niezbędne uwagi i informacje. Dzięki temu łatwo będzie Ci monitorować swoje postępy. A jeśli nie wiesz, od czego zacząć albo masz jakieś inne pytania, możesz wysłać wiadomość w prywatnym komunikatorze. Pomyśl sobie, złoty pięćdziesiąt dziennie za dostęp do narzędzia, które pomoże Ci wejść na wyższy poziom. Fajnie, co nie? Wszystko po to, abyś zbudował ciało, które działa i mógł robić to, co kochasz najbardziej. A że najlepszy moment, aby zacząć, zawsze jest teraz, to nie czekaj, tylko kliknij właściwy przycisk i działaj razem ze mną.